Każdy z nas na pewno chciałby wiedzieć, jak długo będzie żyć. Byłoby to niesamowicie wygodne rozwiązanie, móc tak bez stresu zaplanować całe swoje życie. Okazuje się, że komórki, czyli podstawowe jednostki, z których zbudowany jest cały nasz organizm, zawierają właśnie takie precyzyjne szwajcarskie zegarki, które dokładnie określają, ile każdej komórce pozostało czasu. Zegarkiem tym są tak zwane telomery. Są to krótkie sekwencje D N A, czyli materiału genetycznego, który każda komórka zawiera i który z kolei zawiera informacje o tym, jak ta komórka ma prawidłowo działać. Jeżeli D N A stanowi instrukcję obsługi komórki, telomery stanowią jej okładkę, znajdując się dokładnie na końcach całego materiału genetycznego. Okazuje się, że w momencie, kiedy komórka produkuje swoje nowe kopie, czyli ulega podziałom komórkowym, te telomery ulegają skróceniu. Każdy podział komórkowy to jest kopiowanie całego materiału genetycznego komórki od nowa, tak aby komórki potomne zawierały dokładnie tą samą kopię D N A. Każde takie kopiowanie D N A to jest skrócenie telomeru, zupełnie tak jakbyśmy wycinali kawałki taśmy magnetofonowej, wykonując kolejne kopie kasety z muzyką. Okazuje się, że ponieważ telomery mają określoną długość, ten proces nie może trwać bez końca. Każdy kolejny podział komórki to jest obcięcie telomeru o niewielki odcinek, aż w końcu takie cięcie przebiegać będzie nie na telomerze, tylko na materiale genetycznym, który przez to ulegnie degradacji, a cała komórka obumrze. Takie rytmiczne skracanie się telomerów sprawia, że możemy je wyk- wykorzystać jako tak zwane markery starzenia się. Innymi słowy mówiąc, organizm, który zawiera coraz więcej komórek z krótkimi telomerami, ma coraz więcej komórek, które ob-, obumierają, co zewnętrznie widzimy jako takie nieprzyjemne objawy, jak wiotczenie skóry, spadek wydolności, uszkodzenia narządów. To wszystko, co określamy mianem starzenia się. Ale uwaga! Prędkość skracania się takich telomerów nie jest stała. Są procesy, które mogą o zgrozo przyspieszać tykanie tego naszego komórkowego zegara. Wykazano, że osobniki, które są nosicielami przewlekłych infekcji, mają telomery, które skracać się mogą nawet dwukrotnie szybciej niż u osobników zdrowych. Może to być trochę sprzeczne z intuicją, bo taka przewlekła infekcja bardzo często ma słabsze objawy niż infekcja ostra. Bardzo często wręcz osobnik nie wie, że jest nosicielem takiej infekcji. Co więcej, ostatnie badania wykazały, że matki będące nosicielkami przewlekłych infekcji swojemu potomstwu przekazują krótsze telomery, a więc już na starcie programują swoje własne dzieci do krótszego życia i szybszego starzenia się. Co robić? Dbajmy o zdrowie, nie dopuszczajmy grypy czy kataru do rozwoju w infekcję przewlekłą, tak aby nasz komórkowy, telomerowy zegar tykał jak najwolniej, a my abyśmy mieli jak najdłuższe życie i jak najdłużej żyjących wnuków.